Dzień dobry, witam na naszym kanale sklep z petardami kropka p l. Dzisiaj przyjrzymy się paru modelom firmy Rosomak. Broń hukowa sześć milimetrów, wszystko jest bez zezwolenia. Do tego będą y, przedstawione race oraz amunicja, jaki model, jaka amunicja, także zapraszam. Zaczynamy. Model START jeden. Jest to najmniejszy z serii Rosomak, sześciostrzałowy, kaliber sześć milimetrów na amunicję typu short. Y, jest on w zestawach lub luzem, zależy kto, co kto woli. Generalnie zestaw wychodzi taniej. Amunicja do niego dedykowana Silver Belot. Race dla wzmocnienia huku oczywiście knal, bardzo głośny, trzy i pół grama prochu na sztukę. Trochę większy, już jest wzmocniony o bezpiecznik, którego START jeden nie ma. W START jeden polega to na tym, że trzeba po prostu mocno wcisnąć spust i to jest ten jakby bezpiecznik. Ten jest ośmiostrzałowy, START jeden jest sześciostrzałowy. Później model przypominający najbardziej prawdziwą broń palną, czyli Lexon jedenaście M jeden. jedenaście strzałów, do niego wchodzi amunicji w sensie bezpiecznik, cyk. I amunicja do niego to jest typu sześć milimetrów long. Też jest u nas w ofercie, także zapraszamy. I rewolwer, y, który bym wybrał między tym a tym, ciężko powiedzieć. Ja osobiście wolę pistolet, bo bardziej przypomina mi broń. W sensie no, <laughs> oba wyglądają jak broń, ale bardziej jestem fanem takiej broni powiedzmy klasycznej. A rewolwer no nie jest w moim stylu, tak? Ten jest dziewięciostrzałowy, też na amunicję typu sześć milimetrów long. I tak, zaraz Państwu pokażę jeszcze, co przychodzi z każdym pistoletem. Jeszcze takie wszystkie cechy, co je łączą, to tak, każdy z pistoletów ma zawsze w zestawie nasadkę do wyszlifowania rac, a zaraz do tego wrócę. Wycior do czyszczenia, instrukcja użytkowania, każdy pistolet ma tam wiadomo, model seryjny ma indywidualny, S R dwa, Lexon i Fenix mają swoje. Oraz każdy ma takie świadectwo broni alarmowej sygnałowej, które trzeba przy sobie mieć, bo to jest jakiś wymóg unijny, że tak powiem. Tutaj jest wszystko opisane, także można sobie zatrzymać i sobie doczytać, co jest dokładnie. E, tak, każdy pistolet ma również na tyle opisane swoje przeznaczenie, do czego on służy. I czym się różnią te mniejsze pistolety od właśnie Lexona na longi oraz Fenixa. <clears throat> Z pistoletem START jeden oraz START dwa przychodzi taka nasadka, tylko że ona ma mniejszy gwint niż w przypadku Fenixa oraz Lexona. One mają grubszy gwint, jak widzicie. W starych wersjach, z tego co pamiętam, wszystkie były jednakowe, ale teraz zrobili do Lexona i Fenixa te większe. Także przed zakupem, jeśli Państwo na przykład nie mieli, a chcieli kupić, trzeba się upewnić, jaki gwint. Ten gwint mały jest gwint F I osiem, a ten gwint jest F I dwanaście. No i tak, każdy pistolet ma właśnie to świadectwo, wycier do czyszczenia, te nasadki oraz instrukcję użytkowania. I to jest też wszystko opisane. Także jeśli macie Państwo pytania, piszcie w komentarzu, a my zapraszamy do zakupów. Sklep z petardami kropka p l. Amunicja, race, pistolety są. W razie pytań piszcie komentarz. Dzięki i pozdrawiam.